Dzień dobry. Dawno nie było raweczki żadnej, bo no jakoś tak się złożyło, że robiliśmy same dziwne samochody, w tym jeden będący wynikiem kooperacji, a raczej przejęcia przez Toyotę jakiegoś tam francuskiego modelu. No, Raveczka zawsze mile widziana, ponieważ jest to auto, które się robi lekko, łatwo i przyjemnie. Myślę, że gdyby słyszał to pan Areczek, to nie zgodziłby się ze mną tutaj, ale nie musimy się zgadzać w każdej kwestii, więc, no więc Raveczka nam wygląda tak, jak wygląda. Co mamy już zrobione? Mamy zrobione drzwi od środka, bo to akurat nam się udało tak na samym początku zrobić, zanim ten samochód jeszcze wjechał na podnośnik. No i bierzemy się za całą resztę, będziemy to woskować. Żadne zaawansowane prace, po prostu zwykły wosk z podstawami mas, więc no kilka rzeczy tutaj będziemy robić w masie. Całą resztę będziemy woskować tak jak lubimy, po mojemu, czyli trochę bardziej niż ozdobnie. Zrobimy oczywiście profile, które dalej są otwarte, no bo cóż mogłoby się tutaj zmienić. Porobimy jakieś tam zakamarki, wszystkie podłużnice, niepodłużnice. Wywoskujemy słynne gniazdo. Ja bardzo się zastanawiam nad tym, czy ta wersja na dwudziesty szósty rok, którą już tak szumnie zapowiadają jako rewolucję i, i w ogóle napisanie historii od nowa i, i zmianę, redefinicję S U V-a, to bardzo mnie ciekawi, czy dalej ma to pomylone rozwiązanie, czy jednak ktoś się tam pochylił nad tematem, bo, no bo powiem szczerze, że trochę smuteczek. Co bym chciał tutaj udokumentować tak szczególnie? Sposób, w jaki autoryzowana stacja, nie powiem gdzie, zamontowała hak holowniczy. Tutaj jest zamontowana wiązka w ten sposób. Dzięki temu, kiedy otwieracie gniazdo, to, to tutaj tak się Wam to przegina, a to sobie wisi nad wydechem. Tutaj jest też przypięta wiązka bardzo dobrze do wieszaka wydechu, żeby ten wieszak lepiej tutaj siedział. No i jest pociągnięta tędy. Oczywiście komuś tutaj zaślepka do końca nie wyszła, no ale po cóż miałby się przejmować tym, że ona nie chciała, kiedy wystarczyłoby ją po prostu stąd wyciągnąć, żeby ona się tutaj zaszczelniła po kawałku, po kawałku i by to O, tak ją tutaj zagięli. No i teraz damy jej tutaj parę dni, bo to auto chwilkę tutaj powisi. Niech ta guma wróci, choć częściowo do swojej pierwotnej formy i wtedy wetkniemy to tam jeszcze raz, tyle że już tym razem na wosku. No i postaramy się tą wiązkę przeprowadzić jakoś po bożemu, bo to jest tak, no taki autoryzowany montaż. No cóż, mogę tutaj więcej powiedzieć. Tak ich nauczyli, tak robią. My spróbujemy to zrobić troszkę inaczej. Poza tym no nic spektakularnego tutaj nie będzie. Samochód jest nowy, ma tysiąc sto kilometrów czy tysiąc dwieście, no tyle co do nas tutaj przyjechał, nawet z dość daleka rzekłbym, bo przynajmniej w skali kraju no jest to już poważna odległość. Ale no tak się zdarza, że różne dziwne blachy się tutaj pojawiają. Ostatnio była blacha zaczynająca się na N, jak Norbert, co mnie troszkę zaskoczyło, ale jak widać, jak ktoś chce, to nie stanowi to dla niego żadnego problemu. A najgorzej to jest z ludźmi, którzy mają nas bez mała za rogiem, czy w granicach powiatu, czy tam w granicach województwa. Nieraz już słyszałem, że właśnie nie, no do panów to jest strasznie daleko, bo to chyba ze czterdzieści kilometrów, więc to jest takie miasto tutaj czterdzieści kilometrów od nas, w którym ludzie bardzo często właśnie miewają takie problemy. Co dalej? No mamy pościągane wszystkie nakładki. Nakładki będziemy przeklejać na dwustronnej taśmie, żeby one nie szurały po lakierze. Mamy przygotowane już tam po, pościągane te gąbki. Będziemy to oklejać, wszystko, żeby było gotowe do montażu. Tu musimy pościągać resztki taśmy, która nam została. No i poczyścić, bo jak widać, no samochód nowy, a pewne rzeczy się już tutaj zaczynają pojawiać i to niekoniecznie takie, jakie byśmy chcieli. Plus taki, że jeszcze to auto nie widziało deszczu, gdzieś tam piętnaście minut właściciel mówił, że go złapało na autostradzie, ale to jesteśmy w stanie sobie takie rzeczy jeszcze bez większego problemu podomywać. Jeszcze nie jest nasypane i jeszcze nie jest nakurzone w profile, więc możemy tutaj swobodnie to wszystko pozabezpieczać i no, sprawić, że ten samochód chwilkę dłużej wytrzyma niż producent przewidział. Troszkę może tak kopiemy w ten sposób dołki pod samym sobą, bo przecież jak te wszystkie zakonserwowane auta tak będą dalej jeździć, to już następnych nie będziemy mieli. No ale może wtedy zajmiemy się czymś równie ciekawym i może też będą z tego jakieś fajne efekty. No takie o, jeszcze tutaj też ciekawostki.
Po, podoprowadzamy to w miarę do ładu i, no i będziemy coś dalej przy tym pracować. Wklejone adaptery do podnoszenia. Te pierwsze w sumie klasyczne, takie rawkowe, które były robione pod ten model i pod N X-a, i one do dziś nam się bardzo fajnie sprawdzają. Już powiem, że nawet niektóre autoryzowane stacje nauczyły się tego używać. To jest dla mnie szok i niedowierzanie, bo u nich to są procedury i oni jak nie podniosą za progi, to chyba by się pochorowali, ale już spotkałem się z tym, że rzeczywiście te autoryzowane stacje niektóre już używają tego urządzenia. Jednocześnie klienci też właśnie zwracają uwagę przy przeglądach, przy serwisach, no kładą nacisk na to. Najfajniejszym sposobem jest po prostu porobienie zdjęć tego, że to jest o w tym miejscu i dołączenie tego do protokołu zdawczo-odbiorczego, kiedy zgłaszacie jakieś tam usterki, nieusterki, doradca was wypytuje, czy pan jest zadowolony z naszego produktu, czy dobrze się panu jeździ, a co moglibyśmy zrobić, to wtedy właśnie mówicie, że no mogliby łaskawie podnieść za to i bardzo fajnie jest mieć wydrukowane na przykład zdjęcia tego i dołączyć to do protokołu, bo potem jak my zrobimy masę już tutaj na progach i jakiś adept w tej autoryzowanej stacji za te progi podniesie, no to z tej masy nic nie zostaje i no i tam zaczyna już włazić woda z solą, czy tam sama woda, czy cokolwiek i jak jest dalej, to już wszyscy wiemy. A jeśli się im to zgłosi i oni się do tego zastosują, problem nie występuje. Jeśli się nie zastosują, no cóż, no fakturę na naprawę tego, co uszkodzili, zawsze możemy wystawić. Czy oni ją będą chcieli zapłacić, czy nie, no to już są od tego ludzie, którzy się takimi rzeczami zajmują. No ale póki co to się obyło bez jakichś większych problemów i no, w sytuacji, kiedy właśnie coś tam popsuli, to już ustalali sobie z klientem, jak będzie to naprawiane i w jaki sposób będzie to rozliczane. Nie przedłużam. Rawka nowiutka, dokładnie taka. Będziemy ją tutaj oprawiać, że tak powiem. I jak już będziemy ją mieli dalej jakoś przygotowaną, czy, czy już nawet zawoskowaną, to postaram się to jeszcze też nakręcić, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, o czym mówimy, że co to jest ten podstawowy wosk, bo tu różne pytania są, no i niektórzy właśnie myślą, że jak podstawowy, to on jest jakiś gorszy. Nie, po prostu ta podstawa to jest najprostsze, co robimy. Nie ma nic niżej, no niżej jest tylko ewentualnie taka usługa polegająca na tym, żeby nic nie robić.
Ewentualnie usługa, którą świadczy wiele warsztatów, warstwa ozdobna, gdzie pan wchodzi pod takie auto ledwo co rozebrane, pryska po tym, co widzi, tak żeby za wiele wosku nie zużyć, i potem klient jest zapraszany do biura celem rozliczenia, a jak coś się tam zaczyna dziać po pół roku czy roku, to mówi się, że przecież tego auta tutaj nie było i pan tu nie stał. Tyle odnośnie Rawki, bo się znowu trochę rozgadałem. Jak będziemy to mieli bardziej zaawansowane, to postaram się Wam coś jeszcze dokręcić.